Będziemy próbować i przygotowywać takie coś. Podobno 4 miliony SHU ostrości. Jak przygotowujemy? Dodaj makaron do 600 ml wody. Gotowujemy przez 5 minut. Tu już puszczam wodę do gotowania. Później ten makaron odcedzimy. Zostawimy troszeczkę wody tutaj. Dodamy makaron i te saszetki. Woda się już gotuje, więc wrzucamy makaron. Zmniejszymy płomienie. Dodamy resztkę. No i 5 minut tak pogotujemy. Dobra, zostawiamy 8 łyżek wody. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i 8. Tutaj włączymy już palnik. Odcedzamy makaron. I będziemy dodawać ostry sosik. To mamy gotować 30 sekund, więc zwiększymy płomienie. Może już wyciągniemy telefon. Posypiemy jeszcze to na wierzch i zaraz będziemy próbować konsumpcję. Tak wygląda przygotowane danie.
No i próbujemy. Muszę przyznać, że wcześniej próbowałem dwa razy ostrzejszą potrawę, bo nie byłem świadomy, co kupuję. Nie dałem rady. Musiałem wyrzucić. Czuję ostre. Czy jakieś walory smakowe oprócz ostrości? Nie bardzo. Nie polecam. Nie wiem, czy zjem do końca. Już mnie zaczyna parzyć. Mam przygotowany kefir w razie czego. Jakieś inne napoje. Myślę, że na tym skończę. Prawdopodobnie nie zjem. Czuję, jak mnie język parzy. 4 miliony SHU. Zaczyna mi katar z nosa lecieć. Także znowu ja próbowałem, żebyście wy nie musieli. Hej.